Słowo Boże na każdy dzień. Podbiję rodzaj ludzki, bo ludzie zostali niegdyś przeze mnie stworzeni i co więcej, cieszyli się ogromem obiektów mojego stworzenia. Ale ludzie też odrzucili mnie i jestem nieobecny w ich sercach. Postrzegają mnie jako ciężar ich istnienia, nawet do tego stopnia, że dostrzegając mnie naprawdę wciąż mnie odrzucają i usilnie poszukują każdej możliwości pokonania mnie. Ludzie nie pozwalają mi traktować się poważnie ani stawiać surowych wymagań. Nie pozwalają mi też osądzać ani karcić ich nieprawości. Nie interesuje ich to zupełnie, są więc rozdrażnieni. Dlatego dzieło moje polega na przejęciu rodzaju ludzkiego, który je, pije i ucztuje we mnie, ale nie zna mnie i pokonaniu go. Rozbroję ludzkość, a potem wraz z moimi aniołami i moją chwałą powrócę do mego miejsca zamieszkania. Czyny człowieka bowiem dawno temu całkowicie złamały moje serce i roztrzaskały moje dzieło na kawałki. Zamierzam odzyskać moją chwałę, którą niegdyś diabeł zabrał, zanim szczęśliwie odejdę, pozwalając rodzajowi ludzkiemu dalej wieść swoje życie, dalej żyć i pracować w pokoju i zadowoleniu, nadal uprawiać ich własne pola i nie będę już ingerować w jego życie. Teraz jednak zamierzam w całości odzyskać moją chwałę z rąk diabła, przywrócić całość chwały, jaką wlałem w człowieka tworząc świat i nigdy więcej nie obdarzać nią rasy ludzkiej na ziemi. Ludzie nie tylko nie zachowali mojej chwały, ale wymienili ją na obraz szatana. Ludzie nie cieszą się z mojego przyjścia, nie cenią też dnia mojej chwały. Nie przyjmują mojego karcenia z radością i tym bardziej nie chcą zwrócić mi mojej chwały. Nie są też gotowi odrzucić truciznę złego. Ludzkość cały czas mnie zwodzi w stary, znany sposób, wciąż mamiąc jasnymi uśmiechami i radosnymi twarzami. Nie są świadomi głębokiej ciemności, jaka spadnie na rodzaj ludzki po odejściu mojej chwały, w szczególności zaś nie wiedzą, że gdy mój dzień nadejdzie dla całego rodzaju ludzkiego, staną w obliczu jeszcze trudniejszych czasów niż ludzie z czasów Noego.
Nie wiedzą oni bowiem, jak ciemny stał się Izrael, kiedy opuściła go moja chwała, bo człowiek o świcie zapomina, jak trudno było przetrwać ciemności nocy. Kiedy słońce znów się schowa, a ciemność spowije człowieka, znowu zacznie on szlochać i zgrzytać zębami w ciemności. Czy zapomnieliście, jak trudno było Izraelitom przetrwać dni cierpienia, kiedy moja chwała opuściła Izrael? Teraz nadszedł czas, kiedy widzicie moją chwałę. Jest to też czas, gdy dzielicie dzień mojej chwały. Człowiek będzie płakać pośród ciemności, gdy moja chwała opuści tę plugawą krainę. Teraz jest dzień chwały, gdy wykonuję moje dzieło i jest to również dzień, w którym uwalniam rodzaj ludzki od cierpienia, bo nie będę z nimi dzielić czasów udręki i zmartwień. Chcę jedynie całkowicie podbić rodzaj ludzki i całkowicie zniszczyć tych złych pośród niego.